Siemanko, dzisiaj weźmiemy Nurskę, czyli no, jak wszystkim raczej wiadomo, najpotężniejszego killera w grze, którego nie ma sobie równych tak naprawdę. No więc może Blight może próbować lek trochę tak dalej, ale no, Nurse jest jednogłośnie najsilniejszym killerem w grze aktualnie. Natomiast wymaga wiele praktyki, żeby ją opanować jakkolwiek i jeszcze więcej praktyki, żeby być ją jak najlepszą. Ja osobiście sądzę, że jestem taką może lekko ponadprzeciętną Nurse, ale też jakoś niespecjalnie. Mam aktualnie tyle blink ataków. Co, nie wiem, no to nie stosuje mnie jakoś nie wiadomo jak wysoko. Troszkę nią pograłem. Kiedyś grałem o wiele, wiele gorzej. Ja pamiętam jeszcze czasy, jak ja nie potrafiłem kompletnie grać Nurse. Zrobili nawet odcinek specjalny, Jak gram Nurse kiedyś, a z addonem, że macie cztery przecinek sześć procent speeda. To była moja Nurse, bo nie byłem w stanie kompletnie grać, byłem M jeden killerem. Myślę, że kiedy w ogóle tego zupdate'ujemy tego, ten build, ale generalnie no wiele przeszedłem już przez tamten czas. I faktycznie trochę lepsze mam opanowaną Nurse, natomiast no, ja sobie co muszę mógł sobie powiedzieć o swojej Nurse, to jest po prostu więcej grać, więcej doświadczenia, więcej popróbować sobie tego base rzeczami i tak dalej. A aktualnie wykorzystuję e, recharge tego, addony, że mam dosłownie jakby po chwili załadowanego blinka, nie muszę jakoś nie wiadomo jak długo czekać. To jest recharge po prostu. Nie, nie abuzuję aktualnie range addonów, chociaż bardzo lubię range addony. Range addony są piękne i silne dość. Natomiast aktualnie są zbugowane, więc nie chcę tego abuzować kompletnie. Więc gram double recharge aktualnie. To też jest bardzo dobrym, fajnym kombem, przyjemnym. I nie mogę powiedzieć, że nie, gram też dość mocnym buildem na Nurse. Agresywnym buildem na Nurskę. Zaznaczam, nie jakimś slowdownem czy coś, bo nie lubię jakoś brać buildów pod cały slowdown i o, fajny jestem, bo gram dwadzieścia minut mecz, co nie? Um, ale w buildzie mam barbecue and chili standardowo, czyli jak powieszę Survivora, widzimy aurę wszystkich Survivorów na cztery sekundy czterdzieści metrów dalej od haka. I dodatkowe punkciki, zawsze w cenie. Agitation, który łączy się tam ze Starstruckiem, no i z Scorch Hookiem też w sumie, a, który powoduje, że po prostu jeśli Survivora osiemnaście procent szybciej, jak mamy go na barku, po prostu my poruszamy się dwadzieścia procent szybciej i zwiększam się terror radius o dwanaście metrów. To nam się zgrywa z właśnie Starstruckiem, który powoduje, że w zasięgu naszego terroru wszyscy survivorzy, wszyscy survivorzy dostają exposed na trzydzieści sekund. Oczywiście jak są w moim te-, naszym terrorze, to cały czas ten efekt stoi, co nie? Mamy trzydzieści sekund, po prostu jak nam przestanie Starstruck działać, bądź wyjdzie z naszego terroru, ten timer właśnie zaczyna spadać i to trwa trzydzieści sekund, a sam perk ma cooldown sześćdziesiąt sekund. Jest to naprawdę potężny perk. A jeszcze w szczególności z range'ami jesteś w stanie szybko do nich dolecieć, cyk, cyk, powalać w moment. No jak mówiłem, że Agitation łączy się z Scorch Hookiem po części. Czyli Scorch Hook, który powoduje, że cztery randomowe haki na mapie są białe. No jak powiesimy Survivora, no to najbardziej wykręcony gen traci piętnaście procent progresu, a jeżeli sobie go kręcą, No to krzyczą i pokazują na swoją lokację. No i właśnie o to chodzi, że te trzy perki po prostu, no w sumie można powiedzieć, że wszystko się łączy. Jest po prostu taki agresywny build na Nurse. Jakby chcę grać po prostu agresywnie jako Nurse, nie chcę jakoś slowdownu, nie wiadomo jak przedłużać. Po prostu jeżeli mi wyjdzie, już bardziej dobijać. I no jest to mocne, nie mogę powiedzieć, że nie, to jest bardzo mocny build. Więc no. No ja osobiście do swojej Nurse mogę tylko powiedzieć, że potrzebuję więcej doświadczenia. Jakby też nie jestem jakimś super ekspertem, jeśli chodzi o Nurse. Czasami łykam bardzo łatwe rzeczy do ogarnięcia, natomiast mówię, na Nurse potrzebowałbym trochę więcej doświadczenia. Bo jakby zobaczenie w filmiku, czasami może nie byli jacyś super świetni, też nie będą jacyś najgorsi, ale ja taki faktycznie lepszy teamek, miałbym zdecydowanie problemy. I mówię, jakby ja jestem też trochę uzależniony od recharge, czy tego range'y, więc też chcę sobie jakby trochę się, wiecie, nauczyć takiej bardziej bazowej range tego, a bazowy range Nurse. No i chyba tyle. Co to mogę powiedzieć? No znowu, wypadałoby też powiedzieć jakieś dane o Nurse, jak z resztą killerów, natomiast mówię, ciężko mi powiedzieć coś więcej o Nurse, bo to jest killer po prostu wymaga wprawy, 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 grać nią, grać nią, grać nią, wyuczyć się, coraz więcej wiedzieć o tego movemencie surów i tak dalej, po prostu grać. Natomiast z takich danych mogę powiedzieć, że jej range defaultowy na Nurse jest dwadzieścia metrów za pierwszym blinku. Żebyście myśleli, że nie wiem, trzeba, mogę polecieć na drugą stronę mapy. Nie, to musi być mieć range addony. Um, macie tylko półtora sekundy na to, żeby załadować kolejnego blinka. Znaczy tylko. A generalnie trzeba też właśnie to wyczuć, jak możecie długo przytrzymać, żeby zrobić jak najdłuższy drugi blink. Bo też często ludzie robią takie, nie wiem, krótsze blinki, bo już się boją, że zaraz im tego chain blink window zniknie. A można jeszcze fajnie gdzieś daleko polecieć i dogonić surwa. A sam fatigue to jest właśnie akurat dość istotny Nurse. Bazowo mamy dwie sekundy fatigue'u za o, tego, za wykonanie blinka. To jest generalnie ten stan, że wykonamy blinka, mamy te półtora sekundy chain blink window i mamy aaa, zmęczona jest. Dobra, idziemy dalej. Więc no, generalnie to trwa dwie sekundy defaultowo i pół sekundy za każdy dodatkowy blink. Czyli wiadomo, no bazowo mamy dwa blinki, więc mamy dwie i pół sekundy fatiga. Natomiast mamy jeszcze addon czerwony, który powoduje, że mamy trzeci blink, więc mamy do trzech sekund fatiga. Ale jeszcze jest jedna ważna rzecz, mm, że jeżeli zaatakujemy tego, um, zaatakujemy jako Nurse, wykonamy atak podczas tego um, blinka, to zostaje nam jeszcze jedną sekundę i nie mis-, lepiej nie atakujcie, jeżeli wiecie, że zmisujecie albo prawdopodobnie zmisujecie, bo daje się jeszcze jedną sekundę fatiga i pff, Sur tylko dostaje dodatkowy dystans, którego nie chcecie, nie chcecie mu kompletnie dawać. No i w sumie to tyle. A, no jeszcze mogę powiedzieć, że jeżeli uczycie grać Nurską, to dość często ludzie będą pewnie robić coś takiego, że o, będą surwy szły w waszą stronę Mm, I wtedy co zrobić? Co zrobić? Trzymam blinka, więc polecę daleko. Po prostu blinkujecie w ziemię. Jak blinkujecie w ziemię o, pod siebie, albo na przykład gdzieś powiedzmy lekko do przodu, no to nie blinkujecie nie wiadomo jak daleko. Tylko uważajcie, żebyście zblinkowali w piwnicę, bo do piwnicy możecie blinknąć. Natomiast mówię, patrzycie po prostu wtedy ziemię, blink wtedy leci tak, tak wolno lecicie, ale no. Wtedy możecie to wykorzystać. Ja mówię, survy też mogą robić coś takiego, na przykład, nie wiem, chowają się za rogiem, wiedzą, że wy się, się blinkować, więc też nie możecie zawsze blinkować zaraz za survem, przewidywać jego ruchów, bo może wam cofnąć za róg i zdobyć masę czasu, więc też dość często na przykład Nurse się robi coś takiego, że jakby to pokazać, chyba muszę w Painta po prostu zrobić wam, że po prostu macie taki róg. <laughs> Nie, mam nadzieję, że robię jakieś przedstawienie, ale jak jest na przykład surv za rogiem, to musicie najpierw blinkować jakby o tutaj, żebyście zobaczyli, czy on nie chce cofnąć i dopiero potem w jego stronę i na przykład później przewidywać takiego. Musi po prostu, to jest taki, powiedzmy, mind game, musicie pozować, co surv robi, jak często coś robi. Mówię, to jest po prostu wiedza, praktyka, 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 praktyka. To jest Nurse. Więc no. Tak to wszystko się prezentuje. No i co? Przejdźmy do meczu. Jak gram Nurse? Aktualnie. No i standardowo Artur zapomniał. Zapraszam was na Twitcha, tutaj mój nickname, tam dużo kontentu z D B D, gramy sobie i można pogadać, albo po prostu pogadać trochę więcej rzeczy niż tylko na YouTubie, więc zapraszam. Tak samo jeszcze w link w, w opisie, więc no, tyle, enjoy, bawcie się dobrze. Dobra, a, tu, tu, tu. A więc sobie dupna takiego range'a, tylko niezbugowanego. Zaraz kadra pogarniemy. No nie, dobra. Na wyścigu wyścigowy, wyścigówka, wyścigowa, wyścignęła, wyścigową, wyścigówkę numer sześć. Już nie wiem, gdzie ona jest. Była lepsza, wcisnęła E. Tak, leży.
Oj, dobrze, wcale jej nie widzę. Oj, jak dobrze, wcale jej nie widzę. Jak dobrze, wcale jej nie widzę. Dash. Chciałem tego. A to się nawet harda. Ale nie potrzebuję. Jestem językiem cały czas? Poruszam go. Raz i nigdy na streamie. Bo jest tylko na górze. Może na Discordzie potem. No chyba nie. Oni fajnie taki content? Plus jeden. pięćdziesiąt zł tego, o, złotych za wstęp. No i masz wejście. Ty jeszcze możesz premium kupić. Tu widziałem surwa. Tym czerwonym. Przed nami. A, przebieg, okej. No. Jak ją hitło?
Nie wiem. Okej, to przynajmniej dwóch walnąłem. Autu, pilu, siema. Czemu ci nie było wcześniej? Halo, tłumacz się. Czekałem na ciebie. Ale się czekaliśmy. Oni są dead. Czemu expose już nabić im? Dziękuję. Fada wcześniej użyła. Ale było mądre. W końcu musiała. Chodź, Ketrap. Hmm, okej, ale tak D S. Znaczy D S hat. Taka trochę ma trzeci, dokładnie. A też ma trzeci. Overcome chyba u niej. Dopiero zwracam uwagę. Tak, fatigue'ów.
Jest tam i Claudie. Raczej jest martwa. Red Heart. E B X. Ewcia. Siemano wam, co tam? Ale w sumie jak tak już mówimy o łamacach językowych, co nie? Tak w sumie. O, to by mnie interesowało. Szedł Sasza suchą szosą, susząc sobie szorty. Szedł Sasza suchą szosą, suszą... Szedł Sasza suchą szosą, susząc sobie szorty. Okej. A Dake piętnaście minut, dziękuję. Dzi. No, było welcome.